Dependencja korony brytyjskiej to unikalna forma terytorialnej zależności od Zjednoczonego Królestwa, która nie stanowi ani części Wielkiej Brytanii, ani brytyjskiego terytorium zamorskiego. Mimo iż terytoria te pozostają pod zwierzchnictwem brytyjskiego monarchy, ich relacja z koroną opiera się nie na akcie prawnym, lecz na tradycji historycznej i unii personalnej. Obecnie status dependencji posiadają trzy jednostki. Guernsey, która ma własne dependencje. Są to trzy wyspy, Alderney, Herm i Sark. Wyspa Man. Jersey. Każda z nich posiada własny parlament, rząd, system prawny oraz niezależną administrację. Organy te są odpowiedzialne za sprawy wewnętrzne, w tym za politykę fiskalną, edukację, sądownictwo oraz gospodarkę. Natomiast obrona terytorium oraz reprezentacja w stosunkach międzynarodowych należą do kompetencji rządu brytyjskiego. Głową państwa pozostaje monarcha brytyjski, reprezentowany lokalnie przez gubernatora porucznika. Zależność ta ma charakter unii personalnej, a nie pełnej integracji politycznej z Wielką Brytanią. Dzięki niezależności fiskalnej dependencje uzyskały status międzynarodowych centrów finansowych, a w powszechnym odbiorze także rajów podatkowych. Przykładowo, na Jersey i Guernsey nie obowiązuje podatek V A T. Każda dependencja posiada również własną walutę, które mają stały kurs wymiany jeden do jednego z funtem brytyjskim. Choć formalnie pozostawały poza Unią Europejską, przed Brexitem uczestniczyły w wybranych aspektach jej polityki, między innymi w Unii Celnej i swobodnym przepływie towarów. Natomiast nie objęto ich swobodnym przepływem osób, usług ani kapitału. Dependencje korony brytyjskiej stanowią precedens w prawie międzynarodowym, są terytoriami łączącymi wysoką autonomię wewnętrzną z symbolicznym zwierzchnictwem korony, bez formalnej suwerenności państwowej. To model o unikatowym charakterze, ukształtowany przez historię, a utrzymywany dzięki elastycznemu podejściu do tradycji i współczesnych potrzeb polityczno-gospodarczych.